Te wielkie słowa, które dzisiaj w Ewangelii padają z ust Jezusa, padają po pierwsze do uczniów. Jezus powiedział do swoich uczniów. A po drugie powiadam wam, mówi Jezus, którzy słuchacie. Może wśród uczniów byli tacy, którzy nie słuchali. Więc te wielkie słowa, które myślę jakoś przekraczają pewnie każdego z nas, są skierowane do tych, którzy się identyfikują jako uczniowie Jezusa, jako uczniowie zasłuchani w to, co chce nam Jezus powiedzieć. Jezus powołuje swoich uczniów, to jest zawsze piękny moment ruszenia za Jezusem, czasami po raz pierwszy, a później po raz kolejny i kolejny i kolejny. Ale jak ruszamy za Jezusem, to coś zaczyna się dziać. Jezus nas zaprasza do jakiejś konkretnej drogi. I nie tylko po to, żebyśmy Mu towarzyszyli, chociaż to jest jakoś główny cel, nie tylko abyśmy byli blisko, ale Jezus mówi, chcę, abyście mnie naśladowali, abyście żyli tak, jak ja żyję. Nie tylko abyście słuchali moich słów, zgadzali się, że są one prawdą, są piękne, nie tylko żebyście podziwiali moją moc, ale żebyście żyli tak, jak ja żyję. I to jest klucz dzisiejszej Ewangelii, też całej liturgii Słowa. Słyszeliśmy w aklamacji, że przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Żyjcie miłością, którą ja was kocham. W Ewangelii też, i to jest pocieszające, że widzimy, że jak ten zryw taki ruszenia za Jezusem jest taki piękny i taki punktowy i najczęściej skuteczny, to ten czas uczenia się tego życia, tak jak żyje Jezus, naśladowania Jezusa, jest o wiele bardziej rozciągnięty właśnie w czasie, wymaga więcej czasu, jest procesem. Uczniowie na tej drodze naśladowania Jezusa się potykają, zajmuje im to bardzo długo czasu. Jest to dla mnie osobiście jakoś bardzo pokrzepiające. Więc ta Ewangelia, te przykazania, miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. To są przykazania, które się w Bogu wydarzają. Jest ktoś, kto potrafi tak kochać, jest ktoś, kto potrafi tak żyć i to mi przynosi duże pocieszenie. To nie jest kolejna taka tablica kamienna, którą Bóg zsyła przez ręce Jezusa do nas i mówi, jest jeszcze więcej prawa do wykonywania. Mam dodatkowe przykazania poza tamtymi 10. Bóg mówi nie. Poprzeczka jest podniesiona wyżej niż przy 10 przykazaniach, ale jest ktoś, kto tymi przykazaniami potrafi żyć i kto nam to życie potrafi dać, żebyśmy też potrafili tymi przykazaniami żyć. To jest Bóg. Bóg tak kocha, dlatego Bóg tak wymaga tej miłości od nas. Zobaczmy, jak miłosierny jest Bóg, jak On bardzo potrafi kochać, bo wierzę, że to jest też klucz do tego, żebyśmy tymi przykazaniami żyli. Zobaczyć, że Bóg ma taką miłość wobec nas. Jakoś bardzo mocno usłyszałem dzisiejszy psalm, nie tylko podczas tej liturgii, ale wcześniej, wsłuchując się w to Słowo Boże. Miłosierny jest Pan i łaskawy, pełen miłosierdzia. Tak żeśmy śpiewali w refrenie, powtarzaliśmy. On jest nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy wobec każdego z nas. Bóg nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według naszych win nam nie odpłaca. Dopiero głębokie doświadczenie tego, że Bóg odsuwa od nas nasze winy, wzbudza w nas jakąś radość i energię do tego, żeby iść i tak samo postępować wobec naszych nieprzyjaciół. Nie da się wypełnić tego przykazania Ewangelii, które dzisiaj nam Jezus zostawia, bez doświadczenia na własnej skórze, że On sam pierwszy nas tak umiłował i tak postępuje wobec nas. Co robi Bóg, kiedy zawinimy? On odpuszcza wszystkie nasze winy, pisze psalmista. Twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Psalmista szuka jakiegoś porównania, żeby to lepiej zrozumieć, głębiej, o co chodzi w Bożym miłosierdziu i mówi, wyobraźcie sobie, jak odległy jest wschód od zachodu. Myślę, że to jest całkiem dobre ćwiczenie na wyobraźnię. Przez moment pomyśleć, jak daleko jest wschód od zachodu. I Bóg mówi, tak daleko odsuwam od was wasze winy. Bóg odsuwa od ciebie przewinienie tak daleko, jak daleko jest wschód od zachodu. Zobaczcie, one są zupełnie oddalone od siebie radykalnie. Można powiedzieć, nie mają ze sobą nic wspólnego. Dla Boga, który patrzy na ciebie jako tego, który zawinił, ty jesteś wschodem, a twoja wina jest oddalona od ciebie, aż po sam zachód. Psalmista nie spoczywa na tym i szuka dalej obrazu. Mówi, zobaczcie, że jak ojciec lituje się nad swoim dzieckiem, tak Bóg się lituje nad wami. I to samo robi Jezus. To samo miłosierdzie, które jest w Bogu, jest w Jezusie oczywiście. Myślę sobie o scenie, w której Jezus właśnie już u kresu swojego życia klęka przed swoimi uczniami, opasawszy się prześcieradłem, umywa im nogi i później mówi, czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem, bo nim jestem. Ale jeżeli ja, Pan i nauczyciel, umywam wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam przykład, jaką drogą macie iść. Przykład. Bóg jest przed nami i On pierwszy tego dokonał. Jezus nie stoi przy stole ubrany w zaszczytne szaty i mówi, spróbujcie się ukochać nawzajem. Tylko mówi, zobaczcie, ja poszedłem tą drogą przed wami, idźcie moimi śladami, a ja wam dam siłę, żebyście kochali tak jak ja.
Więc wiara w Boga, który jest pełen miłosierdzia wobec nas i doświadczenie tego miłosierdzia to jest prawdziwe i można powiedzieć jedyne źródło naszego postępowania moralnego. Bez tego doświadczenia można się zniechęcić, obrócić napięcie i wyjść, słysząc tą dzisiejszą Ewangelię. Święty Paweł w liście do Efezjan mówi: bądźcie naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane. Święty Paweł wie, co to jest doświadczenie miłości, przebaczenia, tego momentu, w którym Bóg nam usłużył. I mówi, jako dzieci umiłowane, ukochane, możecie być naśladowcami Boga. I dalej pisze Paweł, i postępujcie drogą miłości, ponieważ, uzasadnienie, Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas. Nieustanny refren, cała Ewangelia, cały Nowy Testament jest o tym. W liście do Filipian znów święty Paweł mówi, niech będzie w was to dążenie, które było w Chrystusie, niech ono was ożywia. Niech będzie w was to dążenie, które jest we mnie, mówi święty Paweł. Miejcie tą samą miłość wspólnego ducha, pragnąc tylko jednego, a niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa, ani dla próżnej chwały, ale w pokorze oceniajcie jedni drugich za wyżej stojących od siebie. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. To jest nieustanne odmienianie na różne przypadki przykazania miłości bliźniego. Mówi, bo Chrystus, święty Paweł uzasadnia to dążenie, bo Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, ale sam się uniżył, ogołocił i nam usłużył. Mam jeszcze przed oczami Zacheusza, mam wrażenie, że co drugie albo co trzecie kazanie o nim mówię, ale bardzo często mi przychodzi do głowy Zacheusz, który siedzi gdzieś na wysokości swojej pychy, na tej sykomorze i przychodzi Chrystus i mówi: Zacheuszu, złaź na dół. I Zacheusz doświadcza tej miłości od Jezusa, zbiega na dół, można powiedzieć, ogałaca samego siebie. Już mu nie zależy na tym, że jest niskiego wzrostu, że wszyscy go nienawidzą i wyśmiewają się z niego i mówi: Jezu, ja oddam wszystkim poczwórnie, jeżeli kogoś skrzywdziłem. Mówi: przepraszam, ja chcę kochać tych, wobec których byłem krzywdzącym wcześniej. To jest jakoś zupełnie naturalne w Zacheuszu, bo zobaczył wzrok Jezusa, który go umiłował. I Jezus mówi: dzisiaj zbawienie stało się udziałem twojego domu. Zbawienie, czyli właśnie miłosierdzie i odsunięcie winy tak daleko, jak wschód od zachodu.
To jest też historia Dawida, który dzisiaj móc zaatakować, zabić Saula, mając go na wyciągnięcie ręki, mówi nie. Ten, który mnie chce zaatakować, Saul, ja podejdę do niego blisko, aby go ukochać. I to zmienia serce Saula. I to jest konkluzja też, myślę, i dobra nowina, że kiedy zaczynamy tak żyć w tym świecie, to ten świat tak naprawdę przemieniamy. Bo ludzie nie mogą się oprzeć tej miłości, kiedy widzą, że im przebaczamy. Że to jest ta siła, która ten świat przemienia. Saul, tego dzisiaj nie usłyszeliśmy, bo ta historia jest za długa, więc liturgiści musieli ją trochę skrócić. Ale Saul, kiedy zobaczył, co Dawid zrobił, że go nie zabił, że się nad nim zlitował, powiedział takie słowa: zgrzeszyłem. Wróć, synu mój Dawidzie, ja już nigdy nie zrobię ci krzywdy, gdyż dzisiaj cenne było w twoich oczach moje życie. Postępowałem nierozsądnie i bardzo błądziłem. To miłość, którą niesiemy w tym świecie, ona zmienia serca ludzi, ona łamie serca naszych nieprzyjaciół, ona nas prowadzi do jedności. Niech nam się to dzisiaj wydarza, niech Duch Święty przemienia nasze serca i rozpala nasze serca miłością Boga, abyśmy potrafili tak kochać. Amen.